Wyciągam plik dwusetek, bo mam papiery żółte. Obstawiam na rulecie to, co zarabiasz w tej grze. Gram w kasynie za cash, za który zabić kogoś chcesz. Prywatny jet już czeka do Arabii Saudyjskiej.
Saudi, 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 robię cash w Saudi. AP, G-Wagon, a nie Audi. Mieli ludzi, ale nikt się nie bał.
Znowu na kolanach suka, którą traktuję jak snusa. Bierze go pod warkę, a następnie ją wyrzucam. Mam ciemną obstawę, znowu obstawiam na słupa. 10 koła na kuponik, hejter zapierdala w lumpa. Stewardessa na zdróweki, w samolocie dała głowę. Turbulencje takie mocne, że spadły maski tlenowe. 10 kilo spaliłem po hotelach, to fejkowa miłość. Poznaj z kamera, robię cardio, pachnę Dior. Czarny kaptur, laptop, Wi-Fi, trafon, pusta biblioteka. DG nowy biznes, simka i dupa Soewa. 10 koła, puszczam bitcoin, ether, portfel, meta. Duży biznes, dużo szmalu i szybka ucieczka.
W tym wirze zarabiam jak pierdolony Kamora Klan. Moja pierwsza żona jest
Nie znam tego Truemana, ale to jest jakiś wannabe kurwa Malik?
Szybka ucieczka.
W tym wirze zarabiam jak pierdolony Kamora Klan. Moja pierwsza żona jest Alemań. Moje pierwsze auto to Huracan. Mam nocą telefon z Alacant. Marokański interes, 15K euro i ruchają palucha w czterech. Twój polski rap to chłopski żart na magazynie gdzieś w pracy. Miałem alkomine, teraz biznes mind, a wy agresywni.
Czyli Sentino tak tęskni za Malikiem, że chciał nagrać z Truemanem po prostu, żeby znowu to poczuć, czy jak?
To chłopski żart na magazynie gdzieś w pracy. Miałem alkomine, teraz biznes mind, a wy agresywni pijacy. Ty wyskakujesz jak kangur do wirtualnych awantur. Były menago mówi chory łeb ściąga psychopatów jak Frankfurt. Położę ci białe różyczki w bukiecie pod nocnym aniołem, seteczką na grób. Na czarno ubrany i wjeżdża w nich już gwiazda z Hiszpanii Penelope Cruz. Kamera CCTV nic nie widzi, jebie raperów. Noszę przy tym maskę, jakbym grał w domu z papieru. Wyciągam plik dwusetek, bo mam papiery żółte. Obstawiam na rulecie to, co zarabiasz w tej grze. Gram w kasynie za cash, za który zabić kogoś chcesz. Prywatny jet już czeka do Arabii Saudyjskiej.
Saudi, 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 robię cash w Saudi.
Tak, przeoczyłem wers o paluchu. Nic nie o paluchu nie widziałem. Gdzie kurwa? To wy pierdolicie.
To hurakan, mam nocą telefon z Alacant. Marokański interes, 15K euro i ruchają palucha w czterech.
Jak ja tego nie widziałem?
O jest, kurwa. A tak ktoś napisał na czacie, jak słuchaliśmy Palucha z tym Noem. <laughs> Kurwa, chyba tak bardzo nie chcę się na tym skupić, że aż kurwa.
Teraz biznes mind, a wy
Co masz do pracy na magazynie, kurwa? Ja mam tutaj operatora wózka widłowego. O czym ty pierdolisz? A jaką wodę on pije?
agresywni pijacy. Ty wyskakujesz jak kangur do wirtualnych awantur. Były menago mówi chory łeb, ściąga psychopatów jak Frankfurt. Położę ci białe różyczki w bukiecie pod nocnym aniołem, seteczką na grób. Na czarno ubrany i wjeżdżam w nich już. Gwiazda z Hiszpanii, Penelope Cruz. Kamera CCTV nic nie widzi, jebie raperów. Noszę przy tym maskę, jakbym grał w domu z papieru. Wyciągam plik dwusetek, bo mam papiery żółte. Obstawiam na rulecie to, co zarabiasz w tej grze. Gram w kasy,
No po tym ostatnio, ale ja chcę jeszcze sprawdzić tego Stilesa i Matiego Ważnego.
nie za cash, za który zabić kogoś chcesz.
Chociaż przyznaję, że jestem już zmęczony.
Prywatny jet już czeka do Arabii Saudyjskiej.
Saudi, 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 robię cash w Saudi. AP, G-Wagon, a nie Audi. Mieli ludzi, ale nikt ci nie bał ich. Saudi, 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 robię cash w Saudi. AP, G-Wagon, a nie Audi.
Nie wiem, ta nuta mi się wydaje mega podobna do miliona innych, które słyszałem. No nic wyjątkowego w niej nie ma.